Krakowski szlak modernizmu. Gmach budynku Pocztowej Kasy Oszczędności przy ulicy Wielopole. Siedziba Banku Pocztowej Kasy Oszczędności przy ulicy Wielopole dziewiętnaście dwadzieścia jeden to jeden z największych i najbardziej niezwykłych budynków publicznych wzniesionych w Krakowie w okresie międzywojennym. Potężna budowla została zrealizowana w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć i zaprojektowana w duchu klasycyzmu akademickiego przez Adolfa Szyszko-Bohusza, architekta i konserwatora zabytków, kluczową postać krakowskiej architektury okresu międzywojennego. Budynek powstał na nietypowej trójkątnej działce pomiędzy jezdniami ulicy Wielopole i Plantami Ditlowskimi. Ulica Wielopole została wytyczona w wieku dziewiętnastym na terenie historycznej jurydyki Brzeg Miejski. Zabudowę tej części Krakowa zaczęto wznosić stosunkowo późno. Jej rozwój utrudniał fakt istnienia starego koryta Wisły, które zasypano dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, tworząc tym samym tak zwane planty ditlowskie, szeroką arterię oddzielającą Stradom z Krakowem od Kazimierza. Od początku lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku wzdłuż tej nowej krakowskiej ulicy zaczęto wznosić coraz większe i coraz bardziej okazałe kamienice. W przypadku ulicy Wielopole przełom nastąpił na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku. Niedługo po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, w krótkim okresie czasu zrealizowano tam kilka dużych budynków publicznych. Pierwszym z nich był Bazar Polski w narożu ulicy Wielopole i ulicy Starowiślnej. Wzniesiony na samym początku lat dwudziestych nowoczesny dom towarowy o żelbetowej konstrukcji i tarasie na dachu, zaprojektowany przez Franciszka Mączyńskiego i Tadeusza Stryjeńskiego. Po kilku latach Jerzy Struszkiewicz przekształcił ten budynek w Pałac Prasy i dostosował do potrzeb siedziby Ilustrowanego Kuriera Codziennego, największego wydawcy prasy w międzywojennej Polsce. Kilka lat później, po drugiej stronie wylotu ulicy Wielopole, Fryderyk Tadanier rozbudował i zmodernizował neorenesansowy gmach Poczty Głównej. Równocześnie w dalszej części ulicy Wielopole wznoszono siedzibę banku P K O. Początkowo planowano wybudowanie tutaj siedziby Teatru Ludowego. Pomysł ten jednak upadł, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku rozpisano konkurs na nowy budynek nowego banku. Początek lat dwudziestych to czas, w którym polską gospodarkę dławiła bardzo wysoka inflacja. Chcąc minimalizować ryzyko i straty związane z coraz szybszym spadkiem wartości marki polskiej, instytucje finansowe oraz prywatni przedsiębiorcy chętnie inwestowali swoje środki w nowe projekty budowlane.
W warunkach tej trwającej do połowy lat dwudziestych i wymiany pieniądza, sztucznej koniunktury w Krakowie zrealizowano kilka dużych budynków publicznych, w tym siedzib banków. Kraków po odzyskaniu przez Polskę niepodległości został stolicą województwa. Jego znaczenie wzrosło. Równocześnie poszerzono granice miasta i zaczęto inwestować w przemysł. Ponadto jeszcze w czasach autonomii galicyjskiej miasto stanowiło ważne centrum usług finansowych. W okresie międzywojennym, wzmocnione dodatkowo za sprawą sąsiedztwa Górnego Śląska, przemysłowego serca kraju, coraz częściej aspirowało do rangi ważnego centrum gospodarczego południowo-zachodniej części drugiej Rzeczpospolitej. Architektonicznym przejawem tych ambicji były nowe budynki banków. Siedziba Banku Polskiego przy ulicy Basztowej, siedziba Izby Skarbowej przy ulicy Skarbowej oraz budynek Giełdy Pieniężnej i Rolnej i Banku Przemysłowego przy ulicy Mikołajskiej na Gródku. Kolejną bardzo ważną tego typu inwestycją była siedziba Pocztowej Kasy Oszczędności, banku, który nawiązywał do tradycji podobnej instytucji działającej przed pierwszą wojną światową na terenie Austro-Węgier i korzystającej z infrastruktury pocztowej oraz zapewniającej możliwość składania depozytów dosłownie wszystkim. W okresie międzywojennym bank nazywano Wielkim Ulem Narodu Polskiego. Jego obroty w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku wynosiły dwadzieścia cztery miliardy złotych. Trzeba tutaj dodać, że przeciętna pensja w przemyśle wynosiła wówczas sto złotych. W konkursie z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku główną nagrodę przyznano pracy Jana Zawiejskiego i Romana Stadnickiego. Była to jedna z ostatnich prac zmarłego niedługo później Jana Zawiejskiego, wielkiej postaci krakowskiej architektury końca dziewiętnastego wieku, autora między innymi Teatru Miejskiego, obecnie Teatru imienia Juliusza Słowackiego oraz licznych budynków szkół wznoszonych w Krakowie na początku dwudziestego wieku. Realizację budynku banku ostatecznie powierzono Adolfowi Szyszko-Bohuszowi. Ten wykształcony w Akademii Petersburskiej architekt czynny był w Krakowie od początku dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku, po blisko dwóch latach spędzonych na froncie i walce w Legionach Polskich, został powołany na urząd kierownika odnowienia Zamku Królewskiego na Wawelu. Wzgórze zamkowe było jego głównym miejscem działalności przez następne trzy dekady, a obecny kształt tego miejsca jest w dużym stopniu efektem jego prac. W latach dwudziestych architekt łączył swoją pasję konserwatorską z zaangażowaniem przy coraz większych i wymagających projektach architektonicznych. Równocześnie doprowadził do rozwoju Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych, stanął na czele tej uczelni, gdzie rozwinął w latach dwudziestych edukację architektoniczną.
Ukończony w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku budynek przy ulicy Wielopole należy do najważniejszych projektów w dorobku architekta. Jest to pięciokondygnacyjna budowla, która od strony Plant Dietlowskich mieści pomieszczenia mieszkalne. Od strony ulicy Wielopole, bliżej Starego Miasta, wypełnia ją część biurowa banku, w tym usytuowana na pierwszym piętrze obszerna sala operacyjna. Jest to jedno z najbardziej niezwykłych wnętrz powstałych w międzywojennym Krakowie. Umiejscowione w narożu u zbiegu dwóch jezdni ulicy Wielopole, zostało zaprojektowane na rzucie okręgu i przykryte kopułą. Przez wielkie okna rozciąga się stamtąd widok na panoramę historycznej części Krakowa. Wyłożone marmurem wnętrze mogło budzić skojarzenia z przestrzenią rzymskiego Panteonu i tworzyć wrażenie prawdziwej świątyni pieniądza. Odwołania antyczne determinują formę budynku. W projekcie elewacji architekt posłużył się wielkim porządkiem i biegnącymi przez kilka kondygnacji potężnymi kolumnami korynckimi. Jeszcze jedną, niezwykłą dekoracją było do czasów drugiej wojny światowej potężne godło z orłem, które górowało nad wejściem. Równocześnie był to budynek bardzo nowoczesny, który swoją skalą i zaawansowaniem technologicznym przerastał większość tego, co dotychczas w Krakowie zrealizowano. Za wysokimi kolumnami kryje się żelbetowa konstrukcja. Warto też wspomnieć, że usytuowany nieopodal podmokłego terenu dawnego koryta rzeki, budynek banku został wyposażony w podziemną przepompownię. W kolejnych latach nieopodal banku przy ulicy Librowszczyzna Adolf Szyszko-Bohusz zaprojektował dla Pocztowej Kasy Oszczędności kolejny okazały gmach. Tym razem był to obszerny zespół mieszkalny dla pracowników banku. W tym projekcie również posłużył się elementami monumentalnego klasycyzmu. W narożu działki umieścił potężne, wsparte na kolumnach i budzące skojarzenia z łukiem triumfalnym wejście na wewnętrzny dziedziniec. Realizowane w połowie lat dwudziestych oba budynki dla P K O były jednymi z ostatnich w dorobku architekta, w których tak jednoznacznie nawiązał on do form klasycznych i historycznych. W drugiej połowie lat dwudziestych Adolf Szyszko-Bohusz coraz częściej sięgał po wzory modernistyczne, stał się wówczas jednym z wiodących propagatorów nowej architektury w Krakowie i w Polsce. Budynek przy ulicy Wielopole to z jednej strony ozdoba Plant Dietlowskich i widoczna od strony Starego Miasta oryginalna dominanta urbanistyczna. Z drugiej strony jest to bardzo ważny przykład ambicji międzywojennego Krakowa stania się ważną regionalną metropolią. Krakowski szlak modernizmu. Gmach Banku Pocztowej Kasy Oszczędności przy ulicy Wielopole. Prezentował Michał Wiśniewski.